Cześć, w tym krótkim nagraniu pokażę Ci, jak odebrać bonus o wartości 100 zł do wykorzystania na pakiet premium w Nozbe. Jeżeli skorzystasz z linków, które znajdują się na stronie projectmakers.pl, to po otwarciu strony Nozbe zobaczysz, że w adresie jest ProjectMakers i to oznacza, że bonus się naliczy. Jak to wygląda w Nozbe? Jeżeli wejdziesz w zakładkę Ustawienia i następnie Program partnerski, to w zakładce Środki zobaczysz 100 zł. Możesz je wykorzystać na pakiet premium, tak jak widać, na 100 dni, czyli ponad 3 miesiące testowania w wersji premium całkowicie za darmo. Może się jednak zdarzyć, że środki się nie naliczą automatycznie, będzie jakiś błąd systemu albo jeszcze inna przyczyna. W takiej sytuacji, jeżeli wejdziesz w program partnerski, to w środkach będzie 0 zł. Co zrobić? Dalej możesz skorzystać z kodu ProjectMakers. Wystarczy, że wejdziesz w zakładkę Polecający, a następnie Zmień i tutaj wpiszesz ProjectMakers. I to wszystko. Kod został zaakceptowany, więc w zakładce Środki widzimy, że stówka już została dodana i możesz ją wykorzystać na plan premium. Także warto potestować Nozbe, zachęcam Cię, zwłaszcza że jest to całkowicie za darmo.